Siema, tutaj ToxicIgor, a dziś powiemy sobie trochę o nowym Dzikim Tygodniu trzecim. Jeśli taki film Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę, subika i napisz dowolny komentarz, a przypnę Ci serduszko, więc zapraszam do oglądania. A więc nowy Dziki Tydzień nazywa się Ścianoodbijanie i przeczytam Wam teraz. Podziękuj grawitacji, jak najdłużej utrzymaj się w powietrzu dzięki zwiększonej częstotliwości pojawiania się przedmiotów wspomagających skoki, które pomogą Ci ukończyć legendarne zadanie tego tygodnia. Zaraz pokażę Wam legendarne zadanie tego tygodnia, ale co to znaczy, które jakby rzucisz i one cię, no to będzie taki łuk elektryczny, który jak strzelisz, po prostu polecisz jak takim granatem uderzeniowym i będzie większa drobność właśnie granatów uderzeniowych i łuków, które będą teraz w skrzynkach. No i jak będziesz łowić ryby holopłaszczaki, gdy zjesz tego holopłaszczaka, po prostu dostajesz taki efekt i możesz skakać na taką większą i dłuższą odległość. I teraz pokażę Ci nowe legendarne zadanie tygodnia. A więc nowe legendarne zadanie tygodnia to utrzymaj się w powietrzu za pomocą holopłaszczaków i granatów uderzeniowych. Czyli musimy po prostu być ileś tam metrów, musimy 100 metrów granatem uderzeniowym, nie że raz musimy rzucić, musimy tylko kilka razy, na przykład powiedzmy 20 razy rzucić i na przykład po 5 metrów i zaliczymy i dostaniemy 35 tysięcy expa. I dostaliśmy nowe zadania epickie. No, zbuduj specjalne zamki z piasku, no to jedno są koło paskudnej przystani, a drugie tutaj koło tych domków koło zielonych żywopłotów. A drugie to jest zlikwiduj gracz chłopan, czyli po prostu musimy być gdzieś tutaj w rzece i tutaj chłop i musimy go po prostu zabić i wtedy otrzymamy po 24 tysiące expa. I już nie mamy nowych, nie mamy już nowych zadań, a więc no myślę, że taki szybki filmik informacyjny Wam się spodoba. I zaraz jeszcze omówimy sobie jedną nowość. I ostatnia nowość w tym filmie to aktualizacja, już ostatnia aktualizacja tego sezonu, a więc aktualizacja 16.50. Szybkie dwie informacje, aktualizacja będzie ważyć od 1 do 5 giga.
I będzie ona bodajże 24 maja albo 25 maja w godzinach od 8 do 10 rano. I ta aktualizacja w plikach już będzie wprowadzała pomalutku ten event. I jak widać tutaj w jednym takim ekranie wczytywania, tutaj jest iglica i tutaj mamy tą skrytą włócznię, ale tutaj, gdzie widzicie mój kursor, jest Gotham City, a więc te Gotham City może w tej aktualizacji wrócić na miejsce tej starej iglicy, <clears throat> albo może iglica zostanie, a koło niej zostanie ten Gotham City będzie dodany. No i to już na tyle w tym materiale. Jeśli taki materiał, szybki materiał Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subika na tym kanale. No i do jutra. Cześć.